Andrzej Wajda.
Był rok 2000, kiedy mentor i mistrz Andrzej Wajda odbierał Oscara za całokształt twórczości.
Pamiętam tylko, że się zaczęły urywać telefony.
Krysia mnie wyreżyserowała.
Krystyna Zachwatowicz-Wajda spędziła z cenionym reżyserem ponad 40 lat. Tu też, jak zawsze, była u jego boku.
Przyjmuję tą zaszczytną nagrodę jako wyraz uznania nie tylko dla mnie, ale dla całego polskiego kina. Tematem wielu naszych filmów były okrucieństwa nazizmu, nieszczęścia, jakie niesie komunizm.
Uważam, że ten Oscar mu się należy od dawna. E, Ten Oscar był związany oczywiście ze sprawami politycznymi i z tematami politycznymi, które poruszał.
Gorąco pragnę, aby jedynym ogniem, którego doświadcza człowiek, był ogień wielkich uczuć, miłości, wdzięczności i solidarności.
Po sukcesie Człowieka z marmuru, filmu, który pokazywał realia stalinizmu,
Wszyscy wiedzieliśmy, że robimy film, który 17 lat leżał. E, Scenariusz, który był niedopuszczony przez cenzurę.
Wajda rusza do Gdańska, dokładniej do Stoczni, gdzie już wtedy trwał strajk.
Wiadomo było, że jakby, że popieramy ten strajk, że chcemy, żeby to się skończyło inaczej niż, niż w grudniu 70 roku. Pojechał na jeden dzień tylko.
549.
Do stolicy wrócił z gotowym pomysłem na nowy film. Rok później Człowiek z żelaza miał swoją premierę, a w 1989 roku Andrzej Wajda z list Solidarności został senatorem. W trakcie kadencji wciąż tworzył filmy.
Był ciekaw. Każdego sądu był ciekaw. Potrafił pytać strażaka na próbie, czy mu się podoba dana scena, czy on to akceptuje. <laughs> Był w tym jak dziecko.
Funkcjonuje dlatego, żeby te filmy ciągle żyły, żeby były pokazywane. Także,
Czyli żeby była pamięć.
żeby była pamięć, tak.
W przyszłym roku minie 10 lat od śmierci reżysera. Andrzej Wajda pozostawił po sobie 40 filmów fabularnych i Oscara, którego dziś każdy może zobaczyć w Muzeum Uniwersytetu Jagiellońskiego w Krakowie.